Cześć, z tej strony FRix i witam Was w filmie, którego sam się nie spodziewałem, że taki film będzie. Postanowiłem przelecieć się Shidenkaiem, jako że jest to samolot na 6.0 i pomyślałem, że przyda mi się na bitwy dywizjonowe na BR 6.3. Także wyciągnąłem tego Japońca. Pozornie nie ma tutaj nic jakiegoś bardzo, bardzo zaawansowanego. Jest dosyć wolny, dobrze się kręci, ma 4 działka, bardzo dużo amunicji, ale efektu się nie spodziewałem. Naprawdę w tych dwóch bitwach, które zobaczycie, w jednej osiągnę swój życiowy rekord, ale nie wyprzedzajmy faktów. Dobrze, więc Shidenkai jest to samolot, tak jak mówię, na 6.0, tak naprawdę głównie dlatego, że kiedyś był naprawdę, naprawdę dobry. Jeszcze przed tym, jak ja zacząłem grać w War Thundera. Ale potem zmienili mu charakterystykę lotu. Natomiast BR pozostał taki sam. Także co, tutaj może będę komentował to, co się dzieje na żywo, żebyście wiedzieli dlaczego, co robię. I 225 zostaje podpalone przez mojego, można powiedzieć, partnera w tej bitwie i w następnej. Tak się złoży, że akurat też się spotkamy. I zresztą widzicie go nawet na miniaturce. Jak widzimy, w przeciwnej drużynie jest pełno Spitfire'ów. No, samoloty, które są szybsze, paradoksalnie, ode mnie. I nawet kręcą się bardzo, bardzo porównywalnie, więc żeby je pokonać, będę potrzebował sięgnąć naprawdę głęboko do mojej tajemnej książki taktyk walk powietrznych. Pierwszy Spitfire, izraelska Mark 9. Oczywiście staram się wyeliminować jak najwięcej, jak najszybciej, żeby zachować maksymalnie dużo energii. To akurat dobre trafienie z tych czterech działek. Najprawdopodobniej dostał w pilota. Nie będę narzekał. Należało mu się. A tym bardziej, że jako że spadają na mnie trzy Spitfire'y, znaczy może nie na mnie, ale w mojej bezpośredniej bliskości, nawet cztery, to naprawdę nie będę narzekał, mogąc przestawić się na kolejny cel. Tutaj widzieliście, że śledzę mniej więcej, gdzie jest ten Spitfire za mną, tym bardziej, że on mnie zaatakuje, więc staram się nabrać możliwie jak dużo prędkości, żeby mieć, znaczy możliwie jak najwięcej prędkości, żeby mieć możliwość jakiegokolwiek uniku. Mały spark.
I zaczynamy dogfight. I tutaj będziecie mogli zobaczyć, że te Spitfire'y no, naprawdę są groźne, ponieważ zakręcają lepiej ode mnie. Tutaj muszę bardzo, bardzo pilnować, żeby nie dopuścić właśnie do utraty panowania, bo inaczej te Spitfire'y mnie po prostu wykończą. Także widzę, że nie jestem w stanie od nich uciec w horyzontalnej walce, więc po prostu robię to, co mi pozostało, czyli zaczynam wyciągać te Spitfire'y do góry. Nawet klapy mi się urwały, ale już widzicie, że wciągnąłem Spitfire w to, co chcę, czyli w walkę właśnie w jednym wymiarze. Widzę, że ten kolejny Spitfire jest troszeczkę niezainteresowany, więc ciągnę te dwa Spity maksymalnie do góry. N1K1 mi pomaga i zostaje sam Griffon. No tak naprawdę tutaj miałem bardzo, bardzo dużo szczęścia, że tamten Seafire, którego uszkodziłem w czołówce, nie zdecydował się mnie zaatakować, ale on tam chyba walczył z kimś innym. Także wyciągnąłem te dwa Spitfire'y właśnie dla mojego towarzysza. No i z 3 na 3 zrobiło się 1 na 3. No i tutaj Spitfire już nie może sobie pozwolić na dalsze uciekanie. Dużo amunicji do działek, także na spokojnie mogę sobie pozwolić na to, żeby troszeczkę przysprayować. Jak widzicie, dwa zestrzelenia, jedna asysta, a zostało mi jeszcze 720 pocisków. Tak naprawdę robiąc prawie hat-trick, zostało mi więcej amunicji niż do działek Mafoka. Także teraz przejdziemy sobie do następnej bitwy, w której będzie dużo więcej strzelania i dużo więcej zużytej amunicji. Okej, a więc jesteśmy znowu z naszym przyjacielem za mną. I co ciekawe, team przeciwników składa się głównie ze szturmowców. Na co absolutnie nie będę narzekał, bo jest to świetne mięso armatnie, które się przyczyni do mojego rekordu. No ale tak jak powiedziałem wcześniej, nie wyprzedzajmy faktów. Widzicie, tutaj w prawym górnym rogu był mój przyjaciel, który przynosi mi szczęście w bliźniaczym samolocie. No i widzimy, że AM1 raczej nie szanują swojej wysokości, raczej to są takie owieczki, które się po prostu prowadzi na rzeź. A ja akurat w tej jednej sytuacji jestem bardziej niż rad, żeby tej rzezi dokonać. Także zaczynamy. AM1, tak jak mówię, duży samolot, kręci się dobrze, ale bardzo szybko traci energię, tak i właściwie jak większość szturmowców, czy to Iły, czy AD2, 4, generalnie wyglądają bardzo podobnie. No tutaj widzimy, że przy 730 ten samolot już średnio reaguje na komendy sterowe, natomiast jest dobrze, bo się nie rozerwał, tak? Więc naprawdę samolot nie jest aż taki zły. Niektóre samoloty już miałyby bardzo duży problem i najprawdopodobniej skończyłbym bez skrzydła.
Ale Shidenkai daje radę. Także AM1 skończony i widzę dwa kolejne potencjalne cele, także nie pozostaje mi nic, jak tylko nabrać energię. Shidenkai jest nawet szybki w porównaniu z innymi takimi samolotami zeropodobnymi. Jego prędkość maksymalna na poziomie gleby wynosi około 550 km na godzinę. Co prawda nie jest to super dużo, nie? Ale jak na zero jest to wystarczająco, żeby uciec przed różnego rodzaju właśnie samolotami szturmowymi i nie dać się posiekać z ich no, zwykle bardzo, bardzo ciężkiego uzbrojenia, które mają z przodu. UA9 wlatuje z kosmiczną ilością energii, natomiast nie potrafi tej energii zachować. Widzę, że ostro zakręca. Obecnie miałem dylemat, czy skupić się na AM1 czy na UA9, ale AM1 już praktycznie nie żyje. Jeszcze F2GT też wlatuje, ale na całe szczęście nie jest skoncentrowany na mnie, tylko zaatakował fokę. UA9 dobrze próbuje uciec mi na prędkość i tak naprawdę by jej się to udało, gdyby nie to, że spanikowała, widząc, że się zbliżam i zaczęła zakręcać. Bezsensownie. Możemy sobie pozwolić na strzały z jakichś 700 metrów. Odlatuje jedno skrzydełko, odlatuje drugie skrzydełko. F2G też można mieć, kurde, ciężki palec. A tutaj, no, skrobię po drzewach, ale to było wszystko zaplanowane. Uwaga, żeby nie stracić panowania. No i tak naprawdę formalność, tak jak mówię, amunicji jest, można postrzelać. To dlaczego by nie postrzelać? F2G lecący prawie na czołówkę, natomiast ja staram się skręcić tak, żeby skierować jego nos jak najniżej. To widzimy, że gościu jest bardzo bliski tego, żeby się rozsmarować na ziemi. No i tak naprawdę co, walczący kołowo korsarz na małej wysokości i 4 działka z odległości 200 metrów. To jest kombinacja, która się może skończyć tylko w jeden sposób. 4 zestrzelenia, 400 amunicji. No i co? Teraz mamy chyba czas, żeby chwilę pogadać. <laughs> Ponieważ samoloty teraz będą się pojawiać w troszkę większej, można powiedzieć, w troszkę większym rozproszeniu. Natomiast postanowiłem tego nie wycinać, bo stwierdziłem, że sobie poradzę, jakby to powiedzieć, kołysząc was w ramionach mojej rozmowy od zestrzelenia do zestrzelenia.
Tak jak widzieliście po tytule streama z Kingdom Rush, odrobinkę War Thunder mi się przejadł. Teraz te dwie bitwy, które widzieliście, tak naprawdę to były jedyne dwie bitwy, które sobie odpaliłem po tej przerwie, którą sobie zrobiłem, bo chyba przez tydzień nie grałem w War Thundera. Ale War Thunder mnie miło zaskoczył w postaci bezmózgich przeciwników i teamu złożonego w większości z samolotów, które są stosunkowo niegroźne. Także naprawdę nie jest źle. No. I właśnie doniosłem was do momentu, kiedy pojawia się A26 i F2G. Wszystko samoloty, które no, jeżeli A26 nie będzie zbyt agresywne, to nie powinienem mieć żadnego problemu z rozprawieniem się z Korsarzem. Bo mimo wszystko, jeżeli lecicie w samolocie takim jak A26, czy po prostu nawet w jakimś bombowcu i macie do pomocy fightera i jesteście przeciwko jednemu samolotowi myśliwskiemu przeciwnika, naprawdę bombowiec potrafi zrobić różnicę. Bombowiec potrafi tak napsuć krwi, jeżeli będzie grał bardzo, bardzo agresywnie. Wystarczy tak naprawdę jedno trafienie w jakieś chłodnicę, w skrzydło, w coś i po prostu to jest niesamowite, jak to potrafi zdenerwować i przesądzić wynik walki. A26 rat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 a, trafienie w pilota, ale przy okazji oderwałem mu też skrzydło, dlatego nie uważam tego za szczęśliwe trafienie, tylko to był czysty skill. I mam Ace'a, czyli 5 zestrzeleń. Całkiem, całkiem ładnie. Pocisków jeszcze wystarczy. I pojawia się dziki P51. P51 na tym BR-ze może być albo D30, albo P51H. Oczywiście obstawiamy gorszy wariant, więc jeżeli chodzi o walkę energetyczną, nie powinienem mieć żadnych szans. P51 powinno walczyć dosyć mądrze, energetycznie. Możecie się domyślić, co zrobi. Absolutne przeciwieństwo tego. Jako że piloci mają taką dziwną cechę właśnie wyrzucania wszystkich zalet swojego samolotu za okno. Tutaj jeszcze sprawdziłem, że gościu ma 16 poziom, więc mamy możliwe wytłumaczenie, dlaczego zachował się tak, a nie inaczej. Ale jakim cudem gościu z 16 poziomem może mieć P51H? Ktoś tu chyba kupował premki. No ale dobra, atak P51, standardowo unikamy czołówki i robimy to, co Zero potrafi najlepiej, tak? Nawet takie zaawansowane Zero jak Shidenkai.
Tutaj już się bałem, że gościu zacznie uciekać, ale nie wiedzieć dlaczego zamiast dokręcać się do końca, to gościu wyprostował i potem dopiero zaczął się dokręcać, tak jakby dając mi przewagę w sytuacji, w której i tak miałem przewagę, więc to jest taka... Dał mi przewagę do kwadratu. Teraz robi dokładnie to samo i wygląda jak taka średnio skoordynowana ryba wyjęta z wody. Tak mniej więcej się zachowuje. No i mówię, mam trochę amunicji, to dlaczego by z niej nie skorzystać. AM1 leci na czołówkę z Hayatką i z A7M. Ja sobie <laughs> mówię, że na spokojnie mogę z tego skorzystać. Trochę dużo eksplozji. Zestrzelenie numer 7. A to jeszcze... Wait, there's more! Jak to się mówi. No i teraz oczywiście docieramy do momentu, w którym został tylko jeden przeciwnik. No i najważniejszym pytaniem jest, gdzie on jest? Na całe szczęście moje oczy wśród kurzu na monitorze wypatrzyły jedną kropkę, która wydaje się podejrzana. Tu cię mam. No i co? 200 pocisków, po 50 na działko. A w końcowym momencie walki już tutaj w Shidenkaiu zamiast czterech strzelają tylko dwa działka, więc ta amunicja kończy się wolniej. Ale to też sprawia, że przy tej szybkostrzelności japońskich działek no siła ognia zmniejsza się dosyć znacznie. Niemniej zmniejsza się wystarczająco, znaczy, przepraszam, zostaje wystarczająca, żeby poradzić sobie z samotnym myśliwcem. F2G, strategia dosłownie taka sama, unikamy czołówki, zakręcamy pod gościa i możliwie w jego stronę. Uszkadzamy mu ogon, aczkolwiek jakoś nie widzę tego efektów. Dokładamy klapy, bo mimo wszystko ten samolot te klapy posiada i warto z nich korzystać, pomagają. Shidenkai nie jest samolotem, gdzie praktycznie możecie wyłączyć mózg i wygrać, tak jak na przykład w, nie wiem, w A6M5 Ko. Tam na przykład klapy nie są wam do niczego potrzebne. Natomiast tutaj tych klap będziecie potrzebować. Nie wiem, jak to nie trafiło, chyba po prostu celowałem za wysoko. No ale widzimy, że gościu został mocno, mocno uszkodzony, bo jeżeli mogę dogonić w linii prostej korsarza, super korsarza, to jest zdecydowanie coś nie tak. Tu już widzicie, że strzelają tylko dwa działka, no i udaje mi się gościa podpalić. 8 killi. Tego jeszcze nie grali. Także jest to mój osobisty rekord. I bardzo się cieszę, że włączyłem nagrywanie.
Także co? Jeszcze chwilę się popatrzymy na ekran końcowy. Jak widzicie, 8 zniszczonych samolotów, 0 asyst, 0 wyciągania przeciwników dla innych. Granie full egoizm mode. Gra zespołowa nie istnieje, liczą się tylko fragi. Dobra, dzięki za oglądanie i czołgiem. Do usłyszenia.